I witam was bardzo serdecznie na I oczywiście jestem sam w domu. E, e, coś mi się zacięło. Dobra. E, co to jest? Dobra. O, i zapomniałem o czymś, poczekaj. Dobra, widzieliście moje te intro, więc e, teraz będziemy sobie nagrywać oczywiście e, prywatne serwery Rebrawl Mods, Rebrawl Classic. Oczywiście co wybieracie? Napiszcie w komentarzu, który, kto jest, który jest lepszy. Dobra, napisaliście, więc najpierw lecimy z Rebrawl Classic. Dobra, więc ja nie tutaj od nowa mam wszystkie postacie. Jak, e, jak chcecie na tym serwerze, to wejdźcie w Google, piszcie Rebrawl, pobierajcie, no i... Ej, poczekajcie. A nie ma co, dobra. Więc musimy poczekać. Już się, za, już się załadowało. O, tutaj mamy oczywiście. Mamy gemy dużo. Kupmy sobie może ten. Mogę tak zrobić, żeby się nie budować. Muszę się kupiłem. No, to tyle? Naprawdę? No to się a trochę, żebyście słyszeli. No i mam znowu. Ojej, ja mam. Tylko Karla mi brakowało, naprawdę? Dobra, więc kupuję sobie to, żebym nie miał już tych postaci. Wyjdę z Brawla. No kupujmy. Jakaś reklama tam jeszcze. No i dwadzieścia tysięcy. Dobra. No i teraz wychodzimy z Brawla. Tego. Aparat to. Teraz Rebrawl Classic. Classic. Ale a Rebrawl mocno też tak się da z, y, zrobić, tylko napisz, tylko że napiszę mocno, to musicie to kliknąć. Mój brat też ma prywatny serwer, ale tylko modsy. No i mam od nowa. Co? Ale ja... Czekajcie, widzowie. Muszę to szybko zrobić, ja to szybko kupuję, bo... Dobra, tyle może wystarczyć. Teraz wychodzimy kompletnie z tego serwera. Zrobimy wszystko. Poczekajmy chwilę. Dobra, Rebrawl Classic.
Dobra, robię klasik. Włączę się. Poczekaj, widzimy się. O co chodzi, widzowie, patrzcie. Yy, mam, mam tyle postaci trzydzieści trzy, otwieram skrzynkę. I pewnie postać mi się musi dropnąć. A ja... No tak kiedyś było. Ale dlaczego mi te postacie znikają? Może Megabox? Nie, tak samo. Hmm. To myślcie się, widzowie. Dobra. Teraz sobie otworzę. To i też tak samo. Dobra, teraz więc lecimy do Rebrał Moc. Rebrał Mocy są wiele, wiele lepsze, na pewno mi się tak wydaje. pięćdziesiąt postaci super seriale są. I poczekaj, i sobie y, pogram Lexem, czyli Brokiem. Y, pograjmy sobie. Jak to się włączało? Dobra, dla znajomych. No i na bilety. Będę wielkim Brokiem. Zobaczymy. A ja dobra, jeszcze raz. Dzisiaj w tym odcinku nie mam szczęścia. Dobra jestem. I, i oczywiście on ma taki atak, że się odbija takie kule. No, ale